Kiedy arcymistrz zaprosił zwykłą kobietę do gry w szachy jako żart, spodziewał się łatwej rozrywki dla swojej bogatej publiczności. Ale to, co wydarzyło się później, nie tylko uciszyło pokój, ale zburzyło wszystko, w co wierzył na temat wyższości, szacunku i prawdziwego ducha gry. Kryształowe żyrandole rzucały tańczące cienie na marmurową podłogę, gdy Dolly metodycznie czyściła każdą szachową figurę na ozdobnych stołach. Ekskluzywny klub szachowy tętnił swoją zwykłą wieczorną aktywnością. Bogaci patroni dyskutowali o strategii przy drogim winie. Ich głosy odbijały się echem w wysokim suficie sali z tym rodzajem pewności siebie, którą może kupić tylko pieniądz. Dolly była tu niewidzialna od trzech lat. Obserwowała tych ludzi, którzy traktowali szachy jak symbol statusu, obnosząc się swoimi rankingami i członkostwami jak biżuterią. Zrzucali nazwiska słynnych graczy, których spotkali, chwalili się drogimi sesjami coachingowymi i patrzyli z góry na każdego, kto nie należał do ich elitarnego kręgu. Uważaj na tę szachownicę, jest warta więcej niż twoja miesięczna pensja, powiedział jej kiedyś jeden z członków. Dolly po prostu skinęła głową i kontynuowała sprzątanie, wiedząc, że piękno szachów nie ma nic wspólnego z ceną figur. Dorastała kochając tę grę w maleńkim mieszkaniu swojej babci, grając na plastikowym zestawie z lokalnego sklepu. Jej babcia nauczyła ją, że szachy dotyczą umysłu, a nie pieniędzy, strategii, cierpliwości i szacunku dla przeciwnika. Ale to miejsce, to miejsce zamieniło jej ukochaną grę w coś brzydkiego. Właśnie dlatego przyjęła tę pracę. Każdego dnia obserwowała tych ludzi wyśmiewających wszystko, co uważała za święte w szachach. Analizowali gry, których ledwo rozumieli, krytykowali ruchy wykonane przez mistrzów znacznie lepszych od nich samych. A co najgorsze, odrzucali każdego, kto nie pasował do ich wąskiej definicji tego, kto zasługuje na grę. Obsługa nie powinna nawet dotykać figur. Słyszała kiedyś, jak mówiła pewna kobieta, mogą nie rozumieć, jak są delikatne. Dolly przygryzła wtedy język, tak jak każdego innego dnia. Ale głęboko w środku płonął ogień. Wiedziała o strategii szachowej więcej niż większość ludzi w tym pokoju kiedykolwiek mogłaby marzyć o poznaniu. Studiowała grę religijnie, nie dla trofeów czy rankingów, ale dlatego, że naprawdę kochała czystą sztukę tego. Dzisiejszy wieczór wydawał się jakoś inny. Powietrze było gęste od oczekiwania, gdy członkowie przygotowywali się do swojej miesięcznej charytatywnej wystawy. To zawsze była ta sama rutyna. Bogaci darczyńcy zbierali się, aby oglądać demonstracje i czuć się dobrze z powodu swoich odliczanych od podatku składek. Gdy Dolly ustawiała krzesła wokół głównego stołu demonstracyjnego, zauważyła go paradującego przez pokój, jakby był jego właścicielem. Marcus Cromwell, duma i radość klubu, prawdziwy arcymistrz, który przeprowadził się tu dwa lata temu i natychmiast stał się ich celebryckim trofeum.
Markus był wszystkim, co Dolly nienawidziła w nowoczesnym świecie szachów. Arogancki, protekcjonalny i obsesyjnie skupiony na swojej reputacji. Widziała, jak upokarzał słabszych graczy dla sportu, robiąc żarty z ich ruchów, podczas gdy publiczność śmiała się razem z nim. Szachy dotyczą inteligencji, oświadczył kiedyś podczas wykładu. Niektórzy ludzie po prostu nie rodzą się z mentalnymi zdolnościami do prawdziwego zrozumienia tej gry. To nie ich wina naprawdę. To po prostu natura. Sposób, w jaki to powiedział, z tym zadowolonym uśmiechem i tymi zimnymi oczami, wywołał mdłości w żołądku Dolly, ale ona kontynuowała szorowanie podłogi, niewidzialna jak zawsze. Dzisiaj wieczorem Markus nosił swój zwykły drogi garnitur i ten nie do zniesienia uśmieszek, który sugerował, że zamierzał się zabawić kosztem kogoś innego. Nie wiedział, że jego ulubiona gra miała go nauczyć lekcji pokory, której żadne pieniądze nie mogły kupić. Event charytatywny był w pełnym rozkwicie, gdy Markus zdecydował, że nadszedł czas na jego ulubione zajęcie. Publiczne upokorzenie zamaskowane jako rozrywka. Darczyńcy już hojnie przyczynili się. Wino płynęło swobodnie, a atmosfera była dojrzała do tego, co uważał za edukacyjną demonstrację. Panie i panowie, ogłosił Markus, jego głos przecinając pogawędkę jak nóż. Dzisiejszego wieczoru pomyślałem, że możemy się trochę zabawić z improwizowaną lekcją o poziomach mistrzostwa w szachach. Tłum zebrał się wokół, ich twarze rozświetlały się oczekiwaniem. Uwielbiały oglądać Markusa w akcji, szczególnie gdy miał zademonstrować swoją wyższość nad jakąś niespodziewającą się ofiarą. Dolly kontynuowała sprzątanie pobliskich stołów, próbując pozostać niewidzialną, ale coś w tonie Markusa sprawiło, że się zatrzymała. Nauczyła się rozpoznawać tę szczególną intonację. Oznaczała, że ktoś za chwilę zostanie upokorzony dla rozrywki tłumu. Widzicie, kontynuował Markus, gestykulując z rozmachem, są naturalne hierarchie w szachach, tak jak w życiu. Niektórzy ludzie rodzą się, aby być mistrzami. Inni pozwolił swoim oczom teatralnie przeskanować pokój. Cóż, inni służą różnym celom. Jego wzrok padł na Dolly, a ten okrutny uśmiech rozprzestrzenił się na jego twarzy jak olej na wodzie. Ty tam? Zawołał, wskazując bezpośrednio na nią. Tak, ty, sprzątaczko. Jak się nazywasz? Każda głowa w pokoju odwróciła się w stronę Dolly. Poczuła ich spojrzenia jak ukłucia szpilek na swojej skórze, ale zachowała neutralny wyraz twarzy. Dolly, proszę pana Dolly. Doskonale. Powiedz mi, Dolly, czy umiesz grać w szachy? Pytanie zawisło w powietrzu jak pułapka gotowa do zadziałania. Dolly mogła wyczuć rosnącą rozbawienie tłumu. Już cieszyli się z przygotowania do jakiegokolwiek upokorzenia, które Markus zaplanował. Znam zasady, proszę pana, odpowiedziała cicho. Markus klasnął w dłonie z przesadnym zachwytem.
Wspaniale. Panie i panowie, co powiecie na to, żebyśmy dali Doli szansę zagrania przeciwko prawdziwemu arcymistrzowi? Tylko dla zabawy oczywiście. Tłum zamruczał aprobatę, niektórzy już chichotali na absurdalność sugestii. Kilka szeptanych komentarzy dotarło do uszu Doli. To powinno być szybkie. Biedactwo nie wie, na co się pisze. Och, nie mogę, proszę pana, zaprotestowała Dolly, odgrywając swoją rolę perfekcyjnie. Pracuję i jestem pewna, że ma pan ważniejszy nonsens, przerwał Markus, wyraźnie rozkoszując się chwilą. Niech to będzie część dzisiejszej rozrywki. Poza tym będzie to pouczające dla wszystkich tutaj, aby zobaczyć różnicę między naturalnym talentem, a cóż, entuzjazmem. Tłum zaśmiał się z jego ledwo zawoalowanej zniewagi. Markus wskazał na ozdobny stół demonstracyjny w centrum pokoju. Jego drogie figury lśniły pod światłem żyrandola. No dalej, nie bądź nieśmiała. Obiecuję, że pójdę na łatwizny. Zrobimy to szybko. Nie chciałbym cię trzymać zbyt długo od twoich obowiązków. Więcej śmiechu przetaczało się przez tłum. Dolly rozejrzała się po ich wyczekujących twarzach, po ich zadowolonych wyrazach twarzy pełnych oczekiwanej rozrywki. Ci ludzie widzieli w niej nie więcej niż źródło rozrywki, sposób na poczucie się lepszym. Ten znajomy ogień zaczął płonąć w jej piersi. Dobrze, proszę pana, powiedziała, odkładając swoje przybory do sprzątania. Jeśli pan nalega. Ozdobny szachowy zestaw lśnił pod kryształowym żyrandolem, gdy Dolly zajęła miejsce naprzeciwko Markusa. Drogie figury były zimne i ciężkie w jej dłoniach, tak różne od wyświechtanego plastikowego zestawu, gdzie po raz pierwszy nauczyła się kochać tę grę. Ale szachy to szachy. Niezależnie od tego, czy figury były wyrzeźbione z kości słoniowej, czy wytłoczone z plastiku. A teraz, ogłosił Markus swojej niewolnej publiczności, zacznijmy od prostej lekcji o teorii otwarć. Dolly, czy wiesz, czym jest otwarcie? Kiedy zaczyna się grę, odpowiedziała po prostu. Jej głos nie zdradzał wiedzy płonącej pod powierzchnią. Dokładnie, Markus promieniał protekcjonalnie. Bardzo dobrze. Teraz pokażę wszystkim, jak mistrz podchodzi do otwarcia w porównaniu do, cóż, kogoś bez formalnego treningu, gestykulował teatralnie przy szachownicy. Klucz do mistrzostwa w szachach leży w zrozumieniu zasad, których rozwinięcie zajmuje lata. Rozpoznawanie wzorów, zrozumienie pozycyjne, świadomość taktyczna. To nie są rzeczy, które można po prostu podchwycić przez obserwowanie. Tłum kiwał głowami mądrze, jakby sami posiadali tak głębokie zrozumienie. Kilku członków ustawiło się dla lepszego widoku. Ich telefony już gotowe, aby uchwycić to, co zakładali, że będzie szybką i zabawną demolką. Panie pierwsze, powiedział Markus z przesadnym rycerstwem, wskazując, że Dolly powinna grać białymi. Dolly przesunęła pionka króla o dwa pola do przodu, jeden do czterech. Klasyczny wybór, ale Markus natychmiast skoczył na okazję do wygłoszenia wykładu. Ach tak, najbardziej podstawowe z otwarć.
Pionek króla do czterech? Bardzo przewidywalne. Widzicie wszyscy, zwrócił się do tłumu, przesuwając swojego własnego pionka do pięciu. Początkujący zawsze zaczynają od najbardziej oczywistych ruchów. Nie rozwinęli jeszcze wyrafinowania, aby zrozumieć subtelności nowoczesnej teorii otwarć. Dolly cicho rozwinęła swojego skoczka do F trzy, atakując pionka Markusa. Standardowe, solidne, nic nadzwyczajnego, dokładnie tego, czego wszyscy oczekiwali od kogoś na jej rzekomym poziomie. Markus odpowiedział skoczkiem do C sześć, a następnie rozpoczął kolejny mini wykład. Zauważcie, jak rozwijam się stępem, utrzymując kontrolę środka, przygotowując się do bardziej złożonych strategicznych pomysłów. To jest różnica między graniem ruchów a rozumieniem szachów. Wczesne ruchy kontynuowały się w podręcznikowy sposób. Dolly zagrała trzy B B pięć, otwarcie Ruy Lopez. Było klasyczne, dobrze znane, rodzaj otwarcia, na które każdy początkujący mógłby natknąć się przypadkiem. O mój, Markus zachichotał. Przypadkowo wpadła w Ruy Lopez. Jak urocze. Oczywiście znajomość pierwszych kilku ruchów otwarcia to coś zupełnie innego niż zrozumienie jego głębszych strategicznych koncepcji. Ale coś nurtowało tył umysłu Markusa, gdy gra postępowała. Ruchy Dolly, choć wydawały się proste, były precyzyjnie poprawne. Nie tylko grywalne, poprawne. Jej figury rozwijały się naturalnie, jej struktura pionków pozostawała solidna i nie popełniła ani jednej niedokładności. Prawdopodobnie tylko szczęście początkującego, powiedział sobie. W końcu wczesne ruchy większości otwarć były dość proste. Prawdziwy test nadejdzie w środkowej grze, gdy pojawią się komplikacje taktyczne i zrozumienie pozycyjne stanie się kluczowe. Zauważcie jej postawę, szepnął konspiracyjnie do pobliskich widzów. Całkowicie spięta. Nie ma pojęcia, co nadchodzi. Ale gdyby Markus spojrzał uważniej, mógłby zauważyć, że pozorne napięcie Dolly nie wynikało z nerwowości. Wynikało z powściągliwości. Do piętnastego ruchu protekcjonalny komentarz Markusa zmienił się z rozbawionego w zdziwiony. Każdy pojedynczy ruch Dolly był nie tylko poprawny. Były to rodzaj precyzyjnych, opartych na zasadach decyzji, które pochodziły z głębokiego zrozumienia pozycyjnych szachów. Interesujące, mruknął, studiując szachownicę bardziej uważnie niż zamierzał. Ona nie popełnia błędów, których się spodziewałem. Tłum zaczął wyczuwać coś innego w jego tonie. Tam, gdzie wcześniej był wesoły i lekceważący, teraz pojawiała się nuta koncentracji przenikająca do jego głosu. Kilku widzów pochyliło się do przodu, próbując zrozumieć, co się działo na szachownicy. Dolly wykonała roszadę na królewskim skrzydle z cichą efektywnością. Ruch był idealnie wyczasowany. Nie za wcześnie, nie za późno. Jej wieża weszła do gry wzdłuż linii F i nagle Markus zdał sobie sprawę, że pozycja jego własnego króla nie była tak bezpieczna, Jak zakładał. To jest właściwie całkiem dobre, przyznał niechętnie, a następnie szybko się otrząsnął. Oczywiście nawet zepsuty zegar dwa razy dziennie pokazuje dobrze. Szczęście początkującego może czasami wyprodukować przyzwoite ruchy, ale szczęście nie wyjaśnia piętnastu kolejnych silnych ruchów. Markus przyłapał się na tym, że faktycznie teraz myśli, obliczając warianty, których nie spodziewał się potrzebować. To miała być pięciominutowa robota demolacyjna, a nie prawdziwa gra. Kolejny ruch Dolly zatrzymał go w miejscu. Zagrała Kio siedem D sześć i nagle Markus zobaczył pułapkę, w którą wchodził. Gdyby wziął jej gońca na G cztery, jak planował, miała Knight pięć, rozwidlając jego króla i hetmana. Jak zobaczyła to trzy ruchy temu? Ahem. Markus chrząknął, udając, że rozważa swoje opcje, podczas gdy jego umysł pędził. Oczywiście, kiedy gra się przeciwko słabszej opozycji, zawsze trzeba uważać, aby nie niedoceniać możliwości taktycznych. Tłum stawał się niespokojny. Spodziewali się rozrywki, ale to przekształcało się w prawdziwy mecz szachowy. Kilku członków szeptało między sobą, wyraźnie zdezorientowanych przedłużającym się czasem trwania tego, co powinno być szybką wystawą. Czy ma kłopoty? Szepnęła jedna kobieta do swojego męża. Markus usłyszał komentarz i poczuł gorąco wzbierające w policzkach. To miał być jego moment triumfu, jego demonstracja naturalnej wyższości. Zamiast tego przyłapał się na tym, że naprawdę walczy ze sprzątaczką, która nawet nie powinna wiedzieć, czym jest rozwidlenie. Dolly siedziała cicho naprzeciwko niego. Jej wyraz twarzy pozostał niezmieniony. Nie szczerzyła się ani nie popisywała. Po prostu grała w szachy. Dobre szachy. Niszczycielsko dobre szachy. Musiała się uczyć, mruknął Markus bardziej do siebie niż do tłumu. Prawdopodobnie obserwowała gry tutaj, podchwytując kawałki i elementy, ale głęboko w środku zaczynał zdawać sobie sprawę, że to, czego był świadkiem, nie było skopiowaną wiedzą ani szczęśliwym zgadywaniem. To było czyste zrozumienie szachów, tego rodzaju, którego nie można było sfałszować ani przypadkowo natknąć się na nie. Kiedy następny ruch Dolly stworzył subtelną słabość pionka w jego pozycji, tak niewielką, że większość graczy nawet by jej nie zauważyła, ale tak trwałą, że nawiedzałaby pozycję do końca gry, Markus w końcu zrozumiał. Nie grał przeciwko sprzątaczce, która przypadkiem znała szachy. Grał przeciwko mistrzowi. Pokój zapadł w całkowite milczenie. To, co zaczęło się jako casualowa rozrywka, przekształciło się w coś, czego żaden z nich się nie spodziewał. Prawdziwą szachową bitwę. Markus wpatrywał się w szachownicę, krople potu formowały się na jego czole, gdy zdał sobie sprawę z pełnego zakresu swojej sytuacji. Dolly metodycznie go przegrywała przez ostatnie dziesięć ruchów, a teraz pozycja stawała się krytyczna. Każda figura, którą przesunęła, służyła wielu celom. Każde pchnięcie pionka tworzyło ukryte zagrożenia. To nie było szczęście ani kopiowanie. To była sztuka. Jest całkiem dobra jak na kogoś, kto tylko zna zasady, szepnął doktor Patterson, jeden z najsilniejszych graczy klubu. Markus wygląda na zaniepokojnego.
Marcus był więcej niż zaniepokojony. Naprawdę walczył o swoje życie na szachownicy. Kobieta naprzeciwko niego ujawniła się jako gracz niezwykłej głębi, ktoś, kto rozumiał szachy na poziomie rywalizującym z jego własnym. Pozycja osiągnęła swoje crescendo, gdy Dolly podniosła swoją hetman. Marcus wstrzymał oddech, modląc się, aby nie zobaczyła niszczycielskiej kombinacji, która czaiła się w pozycji. Z pewnością nikt nie mógł dostrzec czegoś tak złożonego, tak głęboko ukrytego. Dolly zagrała Q D sześć do H dwa plus. Ruch uderzył w szachownicę z siłą grzmotu. Król Markusa był nagle szachowany, ale co więcej mógł zobaczyć całą kombinację rozwijającą się przed jego oczami jak koszmar. Jeśli przesunąłby swojego króla do F jeden, miała kosz jeden plus, po którym następował mat. Jeśli zablokował skoczkiem, wzięłaby go i nadal miała mata w trzech ruchach. Nie, szepnął, studiując szachownicę desperacko. To nie może, ona nie może. Ale mogła. Kombinacja była nieskazitelna, nie do zatrzymania, genialna. Marcus wszedł bezpośrednio w sieć matującą tak wyrafinowaną, że nawet on nie widział jej nadejścia, dopóki nie było za późno. Widzowie zaczęli rozumieć, co się dzieje. Szczęka doktor Pattersona opadła, gdy prześledził wymuszającą sekwencję. To jest, to jest właściwie genialne, powiedział z niedowierzaniem. Znalazła wymuszonego mata. Marcus spróbował jednej ostatniej desperackiej obrony, przesuwając swojego króla do G jeden, ale odpowiedź Dolly była natychmiastowa i bezlitosna. Cash jeden plus i K G dwa było wymuszone. Potem Q G jeden plus odepchnął jego króla z powrotem. Kiedy kurz opadł, przechwyciłaby jego hetman z szachem i zostawiła go całkowicie przegranego. Poddaję się, powiedział Marcus cicho. Jego głos ledwo słyszalny. Słowa zawisły w powietrzu jak dym. Nikt się nie poruszył. Nikt nie mówił. Wielki Marcus Cromwell, ich ceniony arcymistrz, ich symbol intelektualnej wyższości, właśnie został dokładnie pokonany przez kobietę, której płacili za mycie podłóg. Dolly wyciągnęła rękę przez szachownicę i podała dłoń. Dobra gra, powiedziała po prostu. Gdy Marcus uścisnął jej dłoń, jego twarz płonąca z zakłopotania i zdezorientowania, jedna myśl wciąż odbijała się echem w jego umyśle. Kim była ta kobieta? Gdzie nauczyła się grać w szachy w ten sposób? I jak mógł tak kompletnie, całkowicie mylić się we wszystkim? Cisza w pokoju była ogłuszająca. Ich cały światopogląd właśnie został wywrócony do góry nogami przez cichą kobietę w prostej bluzce, która rozumiała szachy lepiej niż ktokolwiek z nich kiedykolwiek by rozumiał. Cisza przeciągała się, aż w końcu doktor Patterson odnalazł swój głos. To były niezwykłe szachy. Gdzie nauczyłaś się tak grać? Dolly wstała powoli, jej wyraz twarzy pozostał spokojny, pomimo wielkości tego, co właśnie się wydarzyło. Zawsze kochałam grę, powiedziała po prostu. Moja babcia nauczyła mnie, gdy byłam mała. Ale ta kombinacja! Wyjąkał Marcus, wciąż próbując przetworzyć swoją porażkę. Sposób, w jaki zbudowałaś tę pozycję, to zrozumienie na poziomie mistrza. Po raz pierwszy tego wieczoru wyraz twarzy Dolly nieco złagodniał. Szachy nie dotyczą pieniędzy, statusu ani wymyślnych klubów, powiedziała cicho.
Chodzi o piękno samej gry, sposób, w jaki figury współpracują, eleganckie rozwiązania ukryte w złożonych pozycjach. Wskazała na wystawny pokój. Pracuję tutaj, ponieważ kocham być blisko szachów, mimo że gardzę tym, co to miejsce reprezentuje. Wszyscy zamieniliście coś czystego i pięknego w narzędzie do czucia się lepszym od innych. Markus poczuł ciężar jej słów. Każdy okrutny komentarz, który kiedykolwiek powiedział. Każdy raz, gdy odrzucił kogoś jako niemateriał na szachy, każdy moment, w którym użył swojej umiejętności do upokorzenia zamiast nauczania, wszystko wróciło. Myślałem, że szachy dotyczą udowadniania, że jesteś lepszy od innych ludzi, przyznał, jego głos mały. Ale obserwując cię, jak grasz, nie próbowałaś mnie zawstydzić. Po prostu grałaś pięknie. Dolly skinęła głową. Szachy uczą nas pokory, jeśli pozwolimy. Każda gra to szansa, aby nauczyć się czegoś nowego, niezależnie od tego, z kim grasz. Tłum pozostał oszołomiony, ich z góry przyjęte wyobrażenia rozbite. Niektórzy wyglądali na zawstydzonych, inni po prostu byli oszołomieni tym, czego byli świadkami. Może, powiedział Markus cicho. Mogłabyś kiedyś nauczyć mnie czegoś o prawdziwym duchu szachów. Dolly uśmiechnęła się po raz pierwszy tego wieczoru. Chciałabym, powiedziała. W końcu nigdy nie jesteśmy za starzy, aby się uczyć. Opowieści takie jak historia Dolly przypominają nam, że mądrość i talent często kryją się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Następnym razem, gdy spotkasz nową osobę, pamiętaj, że możesz stać przed mistrzem, którego genialności nigdy nie zauważyłeś. Czego nauczyła cię ta historia o osądzaniu innych? Czy kiedykolwiek nie doceniłeś kogoś, kto cię zaskoczył? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej i daj nam znać, skąd oglądasz. Jeśli historie takie jak ta inspirują cię do patrzenia poza pozory i odkrywania niezwykłego w zwyczajnym, rozważ subskrypcję po więcej opowieści, które kwestionują sposób, w jaki widzimy świat. Ponieważ czasami najpotężniejsze lekcje pochodzą z najcichszych głosów.